Cześć, witajcie z tej strony Antonix T V. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki plakat zapraszający. Musimy wejść na stronę Canva. Można tu zrobić konto za darmo, na przykład używając konto Google albo tam jakieś. Więc dobra, musimy zrobić, musimy sobie wybrać, ja sobie musimy, że to jest mit, że trzeba wpisać tam po angielsku, jeśli umiecie, no bo to, to można nawet bez angielskiego, że można wplik-, wpisać plakat zapraszający. Enter. I teraz to się nam ładuje i mamy. Więc, więc ja, ja sobie już wybrałem wcześniej. I ja mam takie coś. Tu wybieramy, co chcemy napisać. Ja napiszę spotkanie nie, integracyjne. Integracyjne. Klas, klasy trzeciej A. I teraz musimy to pod siebie tak zrobić. Nie. I teraz trzeba trochę ścianeczkę, trzeba zmniejszę. Może było to ładnie. No, jeśli tak zmniejszyliście sobie, to tak robimy. I tu, tu na przykład zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy. Teraz tu wpisujemy datę. W moim przypadku to będzie dziewiętnasty zero sześć kropka dwa tysiące dwadzieścia dwa. Godzina piętnasta zero. I tu możemy na przykład link do, do naszej ankiety tam zapraszającej. To na przykład zapraszamy.
Przepraszam, to jakaś mucha mi grasuje w pokoju, ale dobra. Jak mamy takie coś, to na przykład sobie zmieniam link. Muszę sobie wziąć ten link. Gdzie jak jest ten link? Zachował się, nie, bo dopiero co. Dobra, czyli musimy wejść ten Bitly. Bo ja tam sobie skróciłem link. Ogólnie wam polecam Bitly, bo jest to spoko rzecz, co możecie naprawdę... Taki mamy normalnie, ale ja zamieszczę ten forum skleję jeszcze, żeby nie pomyśleli, że jakiś tam. Dobra, dobra, zupa z bobry. Teraz tak, musimy ten tekst, ja sobie go tu tak przeniosę. I ja tu sobie tak H T T P S forum skle. No, jeszcze tu. Bo tu w środku będzie też kod Q R. Więc y, również y, w, y, w Bitly możecie zrobić Q, y, kod Q R. I on tak ogólnie wygląda. Ja sobie teraz to skopiuję. Bo to możecie za darmo. To jest super. Schodzimy, wklejamy. Musimy teraz to odpowiednio zmniejszyć. I teraz na przykład wpisujemy sobie adres, czyli na przykład coś tam zagroda. Oczywiście tego nie będzie naprawdę, tylko ja wam pokazuję, bo ja, bo ja sobie tylko wymyślam, żeby wam pokazać. Przepraszam, ale to jest te Grammarly, to jest takie nie super. Te Grammarly to przeszkadza. Dobra, for this session. Ok. Zagroda tam na przykład Bednary. Bednary jeden. O, musimy tu, ale pamiętajcie, jeśli to będzie, to ja sobie to usuwam. Bednary.
Stary adres. Muszę to sobie jakoś tak przesunąć. Trzeba najwyżej tak, przed tym tekstem backspace. Ale nie udało się. Czyli trzeba cofnąć. Może ta czcioneczka jest za wielka. Mhm. Na przykład osiem. Tą linijeczkę najpierw usuniemy. Tam. No. I takie coś. No, albo osiem, pięćdziesiąt jeden na przykład. No. No. Tak by to wyglądało. No i później klikamy sobie udostępnij. A, a też pamiętajcie, że to jest z tym, to jest płatne też, to jest, więc będziecie i tam napisane takie Canva, ale to jest tylko tak, że prawie tego nie widać, więc, więc to by było na tyle. I jeśli byście chcieli udostępnić, to tu klikacie. Pamiętajcie oczywiście o subiku oraz o łapeczce w górze, w górę. Więc do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, że w tym odcinku w opisie do, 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 dostaniecie po prostu link do, do mojego serweru Discord, więc jeśli możecie, to proszę dołączajcie, bo naprawdę będzie warto. To do zobaczenia.